Ja bym chciała troszeczkę wrócić do tego, o czym mówiliśmy na wstępie, o czym powiedziała doktor Paulina Sobiesiak-Penszko, czyli do samej istoty dezinformacji i do propagandy, która w Polsce, to też potwierdzają badania, o tym z kolei też wspomniała pani Anna Sierpińska, głównie szerzona była, jak do tej pory, przez osoby zaufania publicznego, czyli przez niestety polityków, a także przez media głównego nurtu. No, media są tą szkołą, w cudzysłowie, z której osoby dorosłe czerpią wiedzę. I mamy tutaj na myśli zarówno media tradycyjne, jak i media cyfrowe. Dlatego bardzo chcielibyśmy, żeby wybrzmiało to, że teraz, zwłaszcza kiedy toczy się debata na temat misji mediów publicznych, żeby do tej misji mediów publicznych dołączyć także edukację klimatyczną i prozdrowotną. Chcemy zwrócić uwagę także na etykę reklam i na kampanie społeczne. Musimy znaleźć łatwy język do mówienia o tym, co jest przyczyną i co jest skutkiem i co jest rozwiązaniem, jeżeli chodzi o kryzysy, w których się znajdujemy, zarówno o kryzys klimatyczny, kryzys zanieczyszczenia środowiska, zanieczyszczenia powietrza i zaniku bioróżnorodności, a także kryzys bezpieczeństwa. Bo dezinformacja i propaganda, z którą mamy do czynienia, z którą mieliśmy do czynienia, tak naprawdę, zwłaszcza ta propaganda związana też z antyszczepionkowa, bardzo często też, bardzo często antyukraińska, okazuje się, że jej źródła są bardzo podobne. Więc rozwiązania powinny się znaleźć też w tym, jak przetransformowane zostaną media. I tutaj chcielibyśmy też zwrócić uwagę na odpowiedzialną redakcję, a także oczywiście na implementację aktu o usługach cyfrowych i aktu o rynkach cyfrowych. I pozwolę sobie powiedzieć troszkę więcej o tych konkretach, które powinny znaleźć się w misji, zadaniach i powinności mediów publicznych. Chcielibyśmy, żeby tam dodany został obowiązek informowania i edukowania o przyczynach i skutkach kryzysu planetarnego, takich jak właśnie zmiany klimatu, zanieczyszczenie środowiska, utrata bioróżnorodności. Chcielibyśmy, żeby tam było także misja służenia zwalczaniu tak zwanego greenwashingu, ekościemy, o której już mówi Parlament Europejski i nie powinna to już być ciekawostka, którą zajmują się tylko eksperci i NGOsy. Powinny media publiczne także służyć zwalczaniu innych działań marketingowych skutkujących pogorszeniem stanu środowiska naturalnego i pogorszeniem zdrowia ludzi. Powinna służyć dementowaniu dezinformacji, misinformacji i fake newsów, nawet jeżeli to nie przynosi zysków czy też reklamowych, ale mówimy tutaj o mediach publicznych, czy też nie jest klikalne.
I powinna także służyć kształtowaniu odpowiedzialnych postaw proekologicznych. Nie mówimy tutaj, to o czym wspomniała Elżbieta na samym wstępie posiedzenia, o tym, że rezygnując ze słomek, w zasadzie mamy czyste sumienie, bo na tym polega bycie proekologicznym. Chodzi tutaj o promowanie postaw konsumpcji w duchu less waste, zrównoważonej mobilności, zdrowych nawyków żywieniowych, troska o otoczenie poprzez tworzenie przystępnych, ale opartych na faktach i wiedzy eksperckiej przekazów, a także o dywersyfikację i urozmaicenie treści dla różnych grup społecznych. Jeśli chodzi o etykę reklam, brzmi to jak zamach na gospodarkę chyba, taką, w której funkcjonujemy od dekad. Natomiast jeżeli możliwe było wprowadzenie zakazu reklam papierosów, to powinno być możliwe wprowadzenie zakazu reklam paliw kopalnych i produktów ewidentnie szkodliwych dla zdrowia. Takie rozwiązania wprowadzane są już w Australii. Oczywiście w reklamach także zakaz greenwashingu. I tutaj jest apel o pilną implementację unijnej dyrektywy antygreenwashingowej, a także zakaz misinformacji klimatycznej i zdrowotnej, bo jeżeli mówimy lepiej zapobiegać niż leczyć i reklamujemy multum suplementów, a nie mówimy o tym, skąd biorą się choroby, z którymi boryka się nasze społeczeństwo, to jest cała lista chorób. One w większości są powodowane i intensyfikowane przez fatalną jakość środowiska, w którym na co dzień żyjemy. Jeszcze słowo o odpowiedzialnej redakcji. Tutaj podbijamy oczywiście obowiązek wprowadzenia szkoleń na temat klimatu, a także dezinformacji dla pracowników najwyższego szczebla redakcji merytorycznych, nacisk na fact-checking i bazowanie na ekspertyzach, nadzór nad treściami pod kątem dezinformacji i misinformacji, a także odpowiedzialność finansowa za przemycanie takich treści, a także denializmu klimatycznego. Jeśli chodzi o hejt, tutaj, tak jak wspomniał pan Aleksy, penalizacja hejtu powinna już nie podlegać dyskusji. Zdajemy sobie sprawę z tego, że dla niektórych środowisk medialnych może to być odebrane jako zamach na wolność słowa, ale tutaj apelujemy do osób reprezentujących odpowiedzialne stanowiska o debatę, być może panel obywatelski na ten temat. Do mediów komercyjnych być może warto zwrócić się z apelem o tworzenie paktu dziennikarskiego na rzecz klimatu, który uwzględniałby wszystkie wymienione kwestie. O mediach cyfrowych była już mowa. I jeszcze do takiej sekcji postulatów związanych już nie tyle z mediami, co bardziej z prawem i administracją. Wydaje nam się, że kluczowe jest wzmocnienie albo w ogóle stworzenie struktur przeciwdziałania dezinformacji, nie tylko klimatycznej. I tutaj mowa o wzmacnianiu i budowaniu jednostek analitycznych zajmujących się monitoringiem, badaniem, i aktualizacją wiedzy na temat dezinformacji, w połączeniu oczywiście z innymi takimi ośrodkami działającymi na całym świecie. No i oczywiście jednostki szkoleniowe koordynujące proces edukacji kadr zaufania publicznego. I tutaj to wsparcie lokalnych liderów jest kluczowe, zwłaszcza myśląc o rolnictwie i o polityce unijnej, o tym, jak łatwo wzburzyć bunt w różnych sektorach, rzucając jakby na stole kwestie klimatyczne i nie wyjaśniając, o co tak naprawdę chodzi. Więc ważni są tutaj lokalni liderzy. I tutaj chcielibyśmy też zwrócić uwagę na jednostki śledcze zajmujące się wychwytywaniem i przeciwdziałaniem dezinformacji. Dobrze, to może tyle, jeszcze akcent tylko na panele obywatelskie. Wiemy, że w kampaniach wyborczych, kampanii przed wyborami parlamentarnymi padały deklaracje organizowania paneli obywatelskich. Wydaje nam się, że ten temat powinien być absolutnie wzięty pod uwagę tutaj w kontekście właśnie paneli. Dziękuję.
Nie ma z nami Ministerstwa Kultury. Bardzo duża część tego naszego spotkania dotyczyła właśnie mediów i dezinformacji, i kampanii. I teraz to, co też powiedziała Kamila, było właśnie bardzo istotne pod takim kątem funkcjonowania mediów, więc to jest na pewno temat, który powinien być dalej niesiony. To, co byśmy chcieli podnieść, to jest Forum Bezpieczeństwa Informacji. Jeszcze w poprzedniej kadencji parlamentu składało konkretne postulaty dotyczące tego, jak zwalczać dezinformację. Więc to należałoby pilnie ponownie podnieść, bo to będzie też kluczowe dla wdrażania rozwiązań związanych z klimatem. To jest taki ogólny postulat nazwany systemową walką z dezinformacją. Oczywiście kampanie społeczne, które są bardzo potrzebne po tych czarnych czasach, kiedy właśnie była siana raczej propaganda. Jeszcze raz podkreślę zwalczanie hejtu i powiem to głośno. My jako Rodzice dla Klimatu już słyszymy takie komentarze pod tytułem wiemy, gdzie wasze dzieci chodzą do szkoły. Więc tutaj kolega przedstawiał informację o tym, jak osoba, która zabiła aktywistów, jest bohaterem. No to co my mamy czuć w momencie, kiedy słyszymy takie słowa? Dlatego należy zwrócić na to uwagę i pomyśleć nad jakimiś rozwiązaniami. Dalej, penalizacja dezinformacji. Na pewno jest to trudne w przypadku polityków, którzy w największym stopniu za nią odpowiadają, ale są komisje etyki, może tam należałoby to w jakiś sposób uregulować. No nie wiem, jakieś kary finansowe. Generalnie jest to na pewno problem do rozwiązania. Dalej, edukacja grup zawodowych. Tutaj pan poseł mówił o na przykład szkołach zawodowych. To jest bardzo dobry kierunek, bo na przykład szkoły gastronomiczne powinny się uczyć o zrównoważonej żywności, a z tego co wiem, to przez rok uczą się o tym, jak smażyć mięso. Inne grupy zawodowe, no to nauczyciele, było o tym powiedziane, ale ta edukacja tych nauczycieli to musi mieć obowiązkowość, tak jak tutaj pani posłanka podkreśliła, a nie fakultatywność stosowania tych narzędzi, które są przygotowane.
Lekarze. Tutaj pani profesor stanęła z kolei w obronie lekarzy. No, jako rodzic, który stawia się w przychodni, niestety, ale lekarze POZ-u, z którymi najczęściej ludzie mają kontakt, nie mają tej świadomości. Jeżeli ja pytam na przykład o to, dlaczego moje dziecko jest chore, jaki ma na to wpływ jakość powietrza, to słyszę w odpowiedzi, że proszę się wyprowadzić na Pomorze. No to ja już mam taki komentarz, że Pomorze zaraz zostanie zalane, ale to już jest jakby... <clears throat> No możemy się śmiać, ale to nie jest śmieszne niestety. Więc ta edukacja lekarzy, szczególnie tych lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej, też jest naszym zdaniem bardzo istotna, nie tylko pod kątem kampanijnym, ale my powinniśmy słyszeć w gabinetach lekarskich. I mało tego, lekarze powinni być też POZ-u edukowani w zakresie rozpoznawania tych chorób wektorowych klimatozależnych, bo problem z rozpoznawalnością tych chorób jest u nas, a będzie za chwilę coraz większa skala. Wracając jeszcze do dezinformacji, powinna być demonetyzacja, padało tutaj kilka razy. Nie można zarabiać na dezinformacji, więc nie wiem, to powinno dotyczyć mediów. Zarobione w ten sposób środki powinny ulegać przepadkowi na rzecz, nie wiem, zwalczania skutków na przykład zmian klimatu. Dalej, jeszcze wrócę teraz do grup zawodowych. Są grupy zawodowe takie jak właśnie lekarze czy brokerzy ubezpieczeniowi, których ja tutaj też reprezentuję, bo taki zawód wykonuję. Mają obowiązkowe szkolenia i w ramach tych obowiązkowych szkoleń zawsze można zastosować rozwiązania prawne, że na przykład część tych szkoleń rocznych ma mieć obowiązkowo zagadnienia związane ze zmianami klimatu bądź z adaptacją do zmian klimatu. Branża ubezpieczeniowa też jest taką branżą, którą na pewno warto w ten proces zaangażować. Tutaj pani Ania Sierpińska powiedziała bardzo ważną rzecz. Rolnik chętniej posłucha rolnika niż, nie wiem, aktywisty. Więc to jest też rozwiązanie systemowe, które należy promować i wdrażać. Identyfikowania tych osób, z którymi można rozmawiać, które mogą dalej swoją wiedzę przekazywać poszczególnym
Marzena Wichniarz, Rodzice dla Klimatu. Ja tutaj tylko jeszcze dorzucę jakby taki fragment, o którym został wspomniany, natomiast nie było o nim mowa szerzej, natomiast chodzi mi o etykę reklam. Generalnie w reklamach i w tych treściach, które są obecnie komunikowane, czy w telewizji publicznej, czy w telewizji komercyjnej, oczywiście jak najbardziej one kreują pewne nawyki, przyzwyczajenia, utrwalają pewne zachowania, które niestety no, musimy sobie to powiedzieć szczerze, powinniśmy w pewien sposób zweryfikować. I dlatego, żeby też jakby ten przekaz, o którym tutaj była mowa, żeby trafić jakby z tą komunikacją szerzej, a telewizja oczywiście jest jak najbardziej tym medium, na którym powinniśmy się właśnie skupić i który powinien kierować ten pozytywny, właściwy przekaz do społeczeństwa. I to też jest ważne, żeby ten przekaz niekoniecznie wskazywał na ograniczenia, na zakazy, tylko też budował jakby taką świadomość tego, że działamy wspólnie na rzecz wspólnego dobra i budowania takiej zdrowej, odpowiedzialnej przyszłości. No to nie możemy też traktować tego, że kryzys klimatyczny będzie się pojawiał jako taki przerywnik pomiędzy reklamami a programami rozrywkowymi.
tylko będzie on w pewien sposób jakby utrwalony i ten przekaz dotyczący reklam także powinien uwzględniać to, że każdy z tych pięknych jakby wizji tego, że jedziemy sobie na wakacje, czy też wspólnie spędzamy czas w samochodzie, powinien być opatrzony także takim nagłówkiem, czy też komentarzem, chociażby tak jak mówimy o lekarstwach i o tym, jakie powodują skutki spożywanie pewnych środków, które są zawarte w lekarstwach, także jakie skutki powodują pewne zachowania. Mamy także dyrektywę unijną, która w ubiegłym roku została wprowadzona, CSRD, mamy raportowanie niefinansowe. Firmy generalnie zdają sobie sprawę z tego, w jaki sposób powinny ograniczyć ślad węglowy, natomiast te informacje nie są przekazywane szerzej, one są dostępne tylko i wyłącznie dla ograniczonego grona. Bo społeczeństwo po prostu powinno taką wiedzę również dostawać, otrzymywać, oczywiście w określonej, bardzo ograniczonej i w takiej przystępnej formie, o czym zostało już to powiedziane. Natomiast potrzebujemy właśnie takiego pozytywnego przekazu i komunikacji, która jakby trafia do wszystkich. I tutaj jeszcze drugą rzecz dorzucę już bardzo krótko. Chodzi także o to, żebyśmy wspólnie podjęli taką debatę jako społeczeństwo na temat kryzysu klimatycznego i tego, w jaki sposób możemy mu przeciwdziałać. Chodzi o to, żebyśmy wspólnie usiedli do takiego okrągłego stołu i zaczęli zastanawiać się nad tym, dlaczego to jest ważne. Brakuje tego dialogu, brakuje właśnie takiej współpracy międzyresortowej, co niestety widać na przykładach chociażby wprowadzenia takich rozwiązań jak strefy czystego transportu, gdzie niestety liczy się krzykalność, gdzie liczy się hejt i ten, kto ma rację, to niestety nie są osoby, które idą za tym racjonalnym głosem, tylko są głośniejsze. Dziękuję.